Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w nowym filmiku i witam Was w pierwszym update'cie mojego projektu Zero na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Em, powiem Wam, że różnie to bywało, zresztą zamia-, zaraz sami się przekonacie, ale zanim zacznę, mam nadzieję, że wystarczająco światła jest i że nie będzie za ciemno, jak będę obrabiać. No bo znajdujemy się przy stacji dowodzenia, a jak wiecie, ja tutaj mam jeszcze okno w dachu. W nowym mieszkaniu już nie mam żadnych, e, skosów, bo będę mieszkać na pierwszym piętrze. I, e, no z racji tego leży mi śnieg na oknie i przysłania całe światło tutaj. No ale nic. Będę się streszczać, nie chciałabym, żeby, e, ten update, <clears throat> wybaczcie, trwał jakoś długo. Zaczniemy tradycyjnie od pierwszych pięciu produktów, e, pielęgnacyjnych. I na tapetę jako pierwszy idzie peeling, e, Glow Boost, e, z Neutrogeny, czy Neutrogeny, jak to woli. Jego waga wyjściowa to było trzydzieści sześć przecinek sześćdziesiąt siedem grama. E, teraz mamy dwadzieścia osiem przecinek osiemdziesiąt osiem grama, więc całkiem ładnie muszę przyznać, że zużyłam, bo siedem przecinek siedemdziesiąt dziewięć grama, czyli niecałe osiem gram. Powiem Wam, że ja ten peeling bardzo lubię, natomiast no czas najwyższy go zużyć, bo ja już go troszeczkę mam. Co prawda był nieotwierany, ale ten peeling sam w sobie, słuchajcie, on ma, to jest niby, em, rewitalizujący peeling, e, z kwasem migdałowym i niby ma naturalne cząsteczki peelingu. Te cząsteczki są bardzo, bardzo delikatne, ale są. Nie, wiecie, nie szorują Wam skóry, ale rzeczywiście złuszczają. Także naprawdę fajny peeling, to już nie wiem, które to jest moje opakowanie. No ale też mam mojego ulubieńca z The Ordinary, ten krwawy peeling i wolę zdecydowanie tamten, dlatego no trzeba go zużyć, ale myślę, że, e, jego zużycie nie potrwa też, nie wiem, pół roku. Drugi produkt, e, jest to Sundance i jest to Anti-Age, e, Fluid, e, przeciwsłoneczny z filtrem trzydziestką. Pff, wiecie co, nie wiem co się stało, bo zawsze te filtry z Sundance, może nie ten, bo ten ja mam chyba pierwszy raz, em, ale generalnie ich nie filtry się u mnie zawsze dobrze sprawdzały, a ten tutaj nieszczęsny, słuchajcie, migruje mi do oczu. Migruje mi do oczu i sprawia, że oczy, e, zachodzą mgłą cały czas, przez co ja dużo bardziej mrużę te oczy, dużo bardziej nimi, e, ruszam. No a To nie jest dobre. Dlatego e, przestałam go używać na twarz i przyznam się szczerze, że używam go na ciało. Jego waga wyjściowa to było pięćdziesiąt dziewięć przecinek zero cztery grama, mm, teraz mamy dwadzieścia dwa przecinek zero dziewięć grama, co oznacza, że zużyłam niecałe siedemnaście gram i to jest e, sporo. Mam nadzieję, że uda mi się go wykończyć e, <laughs> do, <clears throat> wybaczcie, do przyszłego miesiąca, czy do przyszłego update'u, <clears throat> bo e, no nie jestem z niego zadowolona i do niego na pewno już nie wrócę. Taki, wiecie co, e, nie wypał bubelek. E, trzeci produkt to krem do twarzy marki Skinimal, e, peptydowy krem liftingujący, retinol peptydy, wygładza, ujędrnia i napina. I powiem Wam, że bardzo fajny krem, nie spodziewałam się, bo opakowanie jest bardzo takie, wiecie, proste, tubka pięćdziesiąt mililitrów, e, nic jakiegoś takiego, wiecie, łapiącego za oko, ale fajny krem, naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza, zwłaszcza jeżeli pod niego nakładam jeszcze olejek. To rano wstaję, ta skóra jest nawilżona, jest taka rzeczywiście jakby zliftingowana, naprawdę fajnie wygląda i bardzo mi się ten krem podoba. Jego waga w zeszłym miesiącu, a właściwie nie w zeszłym, a wyjściowa, wynosiła trzydzieści pięć przecinek osiemdziesiąt siedem grama, teraz mamy dwadzieścia sześć przecinek dwadzieścia trzy grama, co oznacza, że zużyłam trochę ponad dziewięć i pół grama, to co też wcale nie jest mało, tym bardziej, że to jest krem, który ja używam tylko i wyłącznie na noc. Zobaczymy, e, zobaczymy, czy uda mi się go zużyć do przyszłego update'u. Podejrzewam, że nie, ale wiecie, wszystko się zdarzyć może. Kolejny produkt jest produktem, o którym ja totalnie zapomniałam, słuchajcie. Co prawda kilka razy go użyłam, ale po tej diagnozie, po tym, co w ostatnim czasie się u mnie e, działo, po prostu jakby robiłam podstawową pielęgnację, mycie, podstawowa pielęgnacja i tyle, więcej nie robiłam praktycznie nic. E, I no niestety ten produkt poszedł e, trochę jakby w odstawkę, ale muszę wrócić do jego używania. Mowa tutaj o wcierce rozgrzewającej, ziołowa wcierka rozgrzewająca Grow Me Tender od Anwen. Generalnie sama wcierka w sobie bardzo fajna i rzeczywiście jest rozgrzewająca, trzeba uważać z jej dozowaniem, bo jak nałożę się za dużo na skórę głowy, to będzie Was mocno palić. Co prawda nie przez cały czas, tylko przez jakieś tam początkowe, e, nie wiem, ileś tam minut, ale z czasem to uczucie już jakby znika i jest spokój.
E, waga wyjściowa tej wcierki to było dziewięćdziesiąt siedem przecinek czterdzieści siedem gram. Teraz mamy dziewięćdziesiąt dwa przecinek czterdzieści siedem gram, co oznacza, że zużyłam dokładnie pięć gram. Nie jest to dużo. Myślę, że do przyszłego update'u będzie już dużo lepiej. I ostatni produkt, jeżeli chodzi o pielęgnację, jest to produkt, który jest już na wykończeniu. Już widzicie, co trzymam w ręce. Produkt, który jest na wykończeniu i po-, przyznam Wam się szczerze, że gdyby nie fakt, że byłam w Polsce na kilka dni i przez tych kilka dni nie używałam tego produktu, to pewnie już bym go, e, skończyła, ku mojemu zdziwieniu. Bo kiedy wprowadzałam, e, ten produkt, to jest Essence Cute as Shell, e, Face Glow Booster, czyli po prostu jakieś tam, wiecie, e, serum rozświetlające, które w ogóle nie rozświetla i generalnie nie robi nic dobrego, ale też nie robi żadnej krzywdy. Po prostu, czy ja go nałożę, czy nie, efekt jest taki sam. E, nie sądziłam, że tak szybko skończę go, ale rzeczywiście przyjemnie mi się używało. Jego waga wyjściowa to było siedemdziesiąt przecinek trzydzieści dwa grama. Teraz mamy pięćdziesiąt sześć przecinek zero jeden grama, co oznacza, że zużyłam czternaście przecinek trzydzieści jeden grama. To jest szklana buteleczka, więc wiecie, szkło jednak trochę waży, dlatego jest taka dość spora waga. No ale mówię, do przyszłego update'u na bank, e, zużyję i wtedy wprowadzę coś innego. Przejdźmy teraz szybciutko do kolorówki i pierwszym produktem, który mam dzisiaj na twarzy, który, e, wykańczam, no teraz nie zobaczycie, ile go zostało, bo no ja ws-, musiałam nim wstrząsnąć przed użyciem. Jest to L'Oreal Perfect Match Nude i to jest ten, e, podkład z jednoprocentowym kwasem hialuronowym. Najjaśniejsza wersja, tą ciemniejszą wiecie, że z, użyłam właśnie po powrocie z Cypru, kiedy byłam opalona i tamta była po prostu idealna. Waga tego podkładu wyjściowa to było pięćdziesiąt cztery przecinek dziewięćdziesiąt sześć grama. Teraz mamy czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem grama, co oznacza, że zużyłam także tutaj niespełna, słuchajcie, e, pięć gram. Uważam, że to jest całkiem okej, jak na to, że ja się w ostatnim czasie niecodziennie malowałam, e, raczej mniej się malowałam, jak się malowałam. No ale fajny podkład, jak go skończę, no to wtedy na pewno zabiorę się za ten z Fenty Beauty, wiecie, chcę pozużywać to, co mam. Em, nie kupuję na razie żadnych nowych, e, podkładów, kremów B B i Bóg wie co jeszcze. Co my mamy dalej? Bazę, e, z, mm, z Balea, mm, baza Tone Perfection, baza, którą można używać także pod krem na twarz, czy na krem na twarz, e, niekoniecznie tylko do makijażu. To jest baza, która ma, e, za zadanie jakby wygładzać pory i generalnie blurować skórę bez względu na to, czy macie makijaż, czy nie. Jest bardzo fajna, jest, ona jest silikonowa, mm, tak, tak mi się wydaje, że ona jest silikonowa, nie mam niestety opakowania kartonowego. E, w każdym bądź razie E, jest taka żelowa i wydaje się silikonowa, bardzo ładnie się daje rozprowadzić, nie zapycha, nie robi mi krzywdy. E, no i rzeczywiście skóra troszeczkę jest bardziej wyblurowana po niej. Przyjemnie się ją używa, natomiast no nie używam jej nie wiadomo ile, więc no, jeszcze ją przez kilka ładnych miesięcy używać będę. Waga wyjściowa dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt pięć grama, teraz mamy osiemnaście przecinek zero sześć grama, co oznacza, że niecałe półtorej grama zużyłam. Uważam, że jak na to, ile się malowałam, to jest jak najbardziej e, ok. Co my mamy dalej? E, róż marki e, Pastel Profession. Róż, o którym myślałam, słuchajcie, że naprawdę będę go długo zużywać. Mm, natomiast sama nie wierzę, a zostało go tyle. Jak widzicie, ja tutaj go w, em, patyczkiem wzięłam go, troszeczkę jakby ściągnęłam do środka z tych rogów, żeby mi się łatwiej używało. No i myślę, że ja spokojnie do przyszłego update'u go zużyję. Naprawdę fajny róż. On nie jest drogi, ja nie pamiętam, ile on kosztował, ale on drogi nie może być, słuchajcie. Ja go kupowałam w Hebe. Tam ja, są jeszcze chyba dwa czy trzy inne odcienie. To jest odcień czterdzieści jeden Dazzling. Naprawdę fajny, fajny, ja go też mam dzisiaj na policzkach. No po prostu uwielbiam ten róż. No on jest taki rose gold, taki rozświetlający, e, także bardzo ładny. Jego waga wyjściowa to było szesnaście przecinek sześćdziesiąt trzy grama, teraz mamy szesnaście przecinek zero sześć grama, co oznacza, że zużyłam zero przecinek pięćdziesiąt siedem grama. Może niedużo, e, ale no jak na róż to i tak jest całkiem ok. Tym bardziej, że mówię, ja go na pewno zużyję do e, przyszłego update'u. E, przedostatni produkt to bronzer z Kobo, to jest e, Kobo Professional Bronzing and Contouring Powder i mój jest w odcieniu trzysta jedenaście Nubian Desert. Em, tam kilka jest tych odcieni, to jest chyba najjaśniejszy, który wzięłam. Jak widzicie, bardzo duża dziura już jest, można powiedzieć. Em, on się niestety, on niestety bardzo pyli przy nakładaniu, tak? E, I się bardzo osypuje. Ja zawsze muszę strzepnąć pędzel, bo, em, no jest po prostu, osypuje się, tak? E, natomiast odcień jest prze, przepiękny, słuchajcie. Em, natomiast no, kiedy dobiłam, słuchajcie, do denka, to no, dużo szybciej się ten produkt już zużywa. Em, nie wiem, ile go jeszcze będę używać. No na pewno z dwa trzy miesiące myślę, że będę go jeszcze spokojnie używać. Jego waga wyjściowa to było trzydzieści cztery przecinek pięćdziesiąt jeden grama. Teraz mamy trzydzieści trzy przecinek trzydzieści pięć grama, co oznacza, że trochę ponad gram zużyłam. Całkiem ok. Jak na to mówię, że ja się nie codziennie malowałam, bo gdybym malowała się codziennie, zużyłabym go na pewno zdecydowanie dużo więcej. I ostatni produkt, który tutaj mamy, słuchajcie, to jest Wonder Highlighter z Paese. No to opakowanie jest, słuchajcie, naprawdę, naprawdę ładne, naprawdę takie w miarę ciężkie. Co z tego, że plastikowe, ale wszystko się trzyma, wszystko ładnie wygląda. No, mi się podoba.
Sam e, rozświetlacz prezentuje się tak, o, on jest złoty, ja go także dzisiaj mam na twarzy, ja e, tylko jego na razie używam, bo chciałabym zużyć i zabrać się po prostu za następny. E, tutaj jakby to zużywanie, słuchajcie, idzie dużo wolniej. Myślałam, że szybciej będę zużywać po tym, jak dobiłam denka, ale jednak nie. Także no zobaczymy, ile czasu będę potrzebować na jego zużycie. Jego waga w... Zawiesiłam się, wybaczcie. Jego waga początkowa to było czterdzieści siedem przecinek sześćdziesiąt dwa grama. Teraz mamy czterdzieści siedem przecinek czterdzieści grama, co oznacza, że zużyłam zero przecinek dwadzieścia dwa grama. Nie jest to dużo, bo potrafię rozświetlacza zużyć zdecydowanie więcej, ale no jak mówię, ja nie używam rozświetlacza zbyt dużo, do tego mało się malowałam, także no. Zobaczymy, ile czasu zajmie mi jego zużycie. I tym sposobem, słuchajcie, to był update. Wszystkie produkty Wam pokazałam. Myślę, że właśnie z pielęgnacji dwa trzy produkty do przyszłego update'u powinnam zużyć. No dwa na pewno. Czy trzy, czy więcej. No okaże się, wyjdzie w praniu. Na pewno z kolorówką dużo dłużej będę walczyć, aniżeli z pielęgnacją, ale tak to właśnie bywa. Teraz będę kończyć, słuchajcie. Zapraszam Was oczywiście na kolejne filmiki. Mam nadzieję, że będę w końcu się dużo lepiej czuć i zacznę już wracać do vlogów. Choćby, wiecie, przynajmniej ze dwa na tydzień się udało nakręcić, to będę szczęśliwa. I tak, no dokładnie. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.